Czy przeszła wam przez myśl taka kulturowa kwestia związana z tym, że o kurczę, tak nie powinno być, co powie sąsiadka, przecież co my robimy,
Co powie sąsiadka Krystyna, tak.
Nie.
Znaczy my mamy to szczęście, że oboje wykonujemy wolne zawody.
w co my się ładujemy?
Magda jest architektem, ja prowadzę spółkę całkowicie z branży przemysłowej. Ja nie muszę być od nikogo zależny, więc zdanie sąsiadki Krystyny, tudzież cioci Małgosi, kompletnie mnie nie interesuje. W Polsce jest... Zresztą nie tylko...
Ale w swojej głowie, czy miałeś taką myśl, że robisz coś źle?
Nie. Nie. Nigdy.
Co myśli o tym wasze dziecko? Wie w ogóle, w jakim jest
Jak
Oczywiście.
wieku?
tak.
O 20 lat ma.
Akceptuje to?
Tak.
Nasza córka
Wstydzi się tego, czy nie?
Jest dorosłą kobietą.
Opowiada o znajomym, jakie macie podejście do życia?
nie wstydzi się tego w ogóle. Jest osobą bardzo otwartą. Jest dzieckiem.
I tak samo robi, jak wy?
Nie, nie.
Nie wiem, my jej nie pytamy o to.
Wiesz co? Powiem ci tak, nie wnikam w życie seksualne mojej 20-letniej córki. Natomiast tak, nasza córka jest z nas dumna.
A chcielibyście, żeby miała takie podejście jak wy?
Natomiast nasza córka od zawsze wie, jak ma się zabezpieczać, wie, jak powinna
Tak, chcę, żeby moja córka miała takie podejście jak...
A co na to wasi rodzice?
ewentualne kontakty seksualne, żeby były.
Bo wasi rodzice są w starszym wieku, tak?
Rodzice też o tym wiedzą. Rodzice też o tym wiedzą. Rodzice też o tym wiedzą. Rodzice są lekarzami, są ludźmi o otwartych głowach.
Tak, ale powiem ci tak, ja nigdy nie pytałem mojej mamy, jak przebiegała jej seksualność i nie uważam, dlaczego miałbym się mojej matce spowiadać z tego.
A co ona na tym, o co ona myśli o tym, prawda?
Ale to mnie kompletnie nie interesuje.
Czy przynosi jej to jakiś wstyd?
Ja bym chciała usłyszeć, czego mam się wstydzić.
Okej.
Jak to czego masz się wstydzić? No tego, że współżyjecie po prostu z wieloma ludźmi naraz, z różnymi
Czy krzywdzę?
Ale ty też współżyłaś
ludźmi, że
Poczekaj, daj mi...
z kimś innym.
patrzycie tylko na swój popęd seksualny, nic więcej się nie liczy.
Nie.
Jakby nie myślicie w takich kategoriach głębszych, większych, że chcecie po prostu, że chcecie wspólnie coś budować, tylko ja, mój mąż jest na wyłączność dla mnie.
No właśnie. No właśnie próbowałam ci to wytłumaczyć na początku.
Nie ma innej opcji. Ja w ogóle bym się w życiu nie zgodziła, żeby ktokolwiek zaglądał nam do łóżka.
A ja tego, broń Boże, nie neguję.
Ale właśnie, ale my zobacz, my tego nie negujemy. Ty mówisz, że my się mamy wstydzić. Ja się nie mam czego wstydzić, ja mam z tym człowiekiem...
Zapytałam się, czy wasze dziecko się, bo to jest wspólne wasze dziecko.
Nie, bo nie robimy nic złego. Nie robimy nic złego.
Ja nie robię niczego,
Według was nie robicie nic złego.
No,
czego miałbym się wstydzić, tak?
Według was.
powiedz mi tak, czy ja kogoś krzywdzę, robiąc to, co robię?
Myślę, że na pewno samą siebie.
No wiesz.
Nie, nie, nie.
No nie.
Poza zaspokojeniem swojego ciała, myślę, że krzywdzisz swojego wewnętrznego człowieka.
Ale my to robimy tylko i wyłącznie dla zaspokojenia ciała.
Dobrze, czy jeżeli moje preferencje seksualne, bo mam inne niż każdy normalny człowiek, jeżeli mogę spełniać moje fantazje, jeżeli mogę żyć w zgodzie ze swoim ciałem, z moimi potrzebami seksualnymi, to robię coś wbrew sobie?
To gdzie popełniamy błąd?
Nie.